Na kieleckich targach nie mogło zabraknąć oczywiście Sikorskiego, znanego polskiego producenta śmigłowców, w tym najbardziej znanej polskiej maszyny, czyli śmigłowca Black Hawk. W tym roku Sikorski, czyli właściciel zakładów PZL Mielec, obok swojego produktu, czyli śmigłowca S-70I International Black Hawk, czyli śmigłowca Black Hawk wyprodukowanego w wersji pozbawionej wszystkich drażliwych elementów wyposażenia, na których eksport mógłby nie zgodzić się rząd Stanów Zjednoczonych, pokazał również śmigłowiec UH-60L, czyli wersję S-70 przygotowaną dla wojsk lądowych Stanów Zjednoczonych. Co już nie każdy może zauważyć, to że UH-60L nie jest najnowszą wersją Black Hawka, ponieważ jest nią wersja M, która weszła do produkcji w Stanach Zjednoczonych mniej więcej w tym samym czasie, co S-70I w Polsce. Tak czy inaczej, wystawienie obu maszyn obok siebie na pewno było ciekawym widokiem. Łatwo można było zauważyć pewne różnice w konfiguracji maszyn, to znaczy czego S-70I względem swojego amerykańskiego brata bliźniaka jest pozbawiony. Pierwszą rzeczą, która się rzuca w oczy, jest brak systemów ostrzegania. Jednak nie jest to wielki problem, ponieważ docelowo zapewne maszyny przeznaczone dla Polski będą je posiadać, o ile znajdą się w wymaganiach i ktoś nie zapomni o nich po drodze, co jest bardzo możliwe. Jednak innym ciekawym elementem wyposażenia, którego S-70I nie posiadał, były rozpraszacze gazów wylotowych umieszczone na wylotach silników. Warto również przypomnieć, że konstrukcja głównej przekładni czy moc silników również w S-70I są nieco mniejsze niż w przypadku najnowszej wersji jego amerykańskiego bliźniaka. Do rzeczy jednak, czy uważam Black Hawka za najgorszy możliwy wybór? Być może tak w niektórych wersjach, jednak nie jako całokształt. Jest maszyna gorsza. Jakby nie patrzeć na Black Hawka, jest to sprawdzony koń roboczy armii amerykańskiej i nawet w tej nieco zubożonej wersji będzie z maszyną sprawdzoną i maszyną, na której będzie można polegać. Oczywiście pojawiają się problemy takie jak zdecydowanie za mała kabina, no i pytanie, czy śmigłowców tej klasy nie powinniśmy kupić jako następstwa dla Sokołów, a więc dopiero za 10-15 lat, a nie dla Mi-8, których szukamy dzisiaj. Tutaj dużo lepiej spisałoby się inna maszyna Sikorskiego, czyli S-92 z kabiną prawie identycznych wymiarów co Mi-17.